Czy ty, czy ty, modyku, czy ty modyfikujesz mnie?
Nie.
Modyfikujesz mój głos?
Nie.
Modyfikujesz mnie?
Nie, nie modyfikuję cię.
Andrzej, ty mnie na pewno modyfikujesz, bro.
Nie, nie, serio, to żart. W sensie, to słyszałeś, bo laga miałem potężnego i się od nowa włączyło.
Andrzej. Andrzej, co ty pierdolisz? To na pewno to sto procent kłamstwo, Andrzej.
No, naprawdę, naprawdę.
Andrzej, laga miałem i się, i się znowu włączyło?
Nie. Co? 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 No tak, tak, laga miałem.
Andrzej, wie, bro, większego kłamstwa nie słyszałem.
Lag. Jaki kłam? Ja no serio mówię, no tak. Laga miałem.
Andrzej.
No laga miałem.
Tak. Andrzej,
No, myśl, myśl,
czemu? Pro... Nie, Andrzej, po prostu powiedz.
ja, ja bym cię ukłamywał? Ale ja bym cię ukłamywał, naprawdę. Ja bym cię ukłamywał?
A, a!
Adam.
Ty zapomniałem, jesteśmy najlepszymi przyjaciółmi, ty byś mnie nigdy nie okłamał, yo.
No, przy, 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 ja, to no.
No, no. No dobra, no dobra.
W życiu, no.
No dobra, spoko.
Jezu, ale blisko było.
Dobra. To ja idę się wysrać, idę zjeść, idę się wypić, idę się umyć.
No, no, no. No ta, trzy, trzymaj, trzymaj się, trzymaj się, tak, leć. Pa, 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 pa.
No. E, okej.
No. W sensie, no, wróć kiedyś tam.
No, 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 no dobra, ze dwóch.
Dobra, cześć.